Do połączonych szeregowo oporu R jeden i woltomierza V o oporze wewnętrznym R małe przyłożono napięcie U. Woltomierz wskazał napięcie U jeden. Przez oba elementy obwodu płynie prąd I jeden. Następnie R jeden zamieniono na R dwa. Woltomierz wtedy wskazał napięcie U dwa i przez oba elementy płynie inny prąd, teraz I dwa. Napięcie przyłożone możemy przedstawić jako iloczyn oporu całkowitego razy natężenie prądu, który płynie przez te elementy. Opór całkowity w szeregowym łączeniu to suma oporów R jeden i R małe. To samo piszemy dla drugiego połączenia. Ponadto napięcie wskazywane przez woltomierz przedstawiamy iloczynem oporu wewnętrznego woltomierza i natężenia I jeden. Tak samo w drugim przypadku R razy I dwa. I w tym momencie kończymy z analizą fizyczną, przechodzimy do rozwiązania układu czterech równań. Mamy również cztery niewiadome I jeden, I dwa, R małe oraz R dwa. Kolejno należy niewiadome eliminować, aż zostanie na końcu niewiadoma R dwa. Proponuję to zrobić tak, zobacz, jeśli podzielę stronami te dwa równania, to z lewej strony mamy stosunek napięć, a z prawej I jeden znika i mamy R jeden dzielone przez R małe plus R małe przez R małe jeden. Z drugiej strony robimy to samo. Przyjrzyj się teraz, mam dwa równania, w których są dwie niewiadome, R małe i R dwa. Większość zapewne zrobiłaby tak, wyznaczając R małe z pierwszego, wstawiając drugie, do drugiego, dokonując przekształceń. Na końcu wyznaczylibyśmy w ten sposób R dwa. Ja proponuję szybszą chyba drogę. Stąd wyznaczyć R jeden do R, stąd R dwa do R i przyjrzyj się tym równaniom. Jeśli podzielę jedne przez drugie, to z lewej strony zniknie R małe. Podzielmy drugie przez pierwsze, czyli będziemy mieli R dwa do R jeden z lewej strony, a z prawej strony dolny ułamek trzeba podzielić przez górny, czyli dolny pomnożyć przez odwrotność górnego. No to otrzymujemy taką zależność. Pozostało tylko niewiadome R dwa. Wyznaczamy je.